Hejka, witajcie w drugiej części, a więc przechodzimy od razu do tematu. Jeśli jesteś w kontakcie z osobą narcystyczną lub być może jesteś z nią w związku, powiem Ci, jak na nią zareagować. Po pierwsze, musisz zrozumieć przede wszystkim, co przyciąga narcyza, ponieważ osoby narcystyczne są uzależnione od ludzi, którzy im się podobają i ludzi z bardzo małymi granicami. People pleasers mają bardzo mało granice, mają potrzebę ratowania innych, bycia przy nich, trzymają się ludzi, którzy okazują im dużo, dużo uczucia z powodu ich traumy i własnej niepewności. Narcyzi kochają takich ludzi, ponieważ bardzo łatwo jest ich kontrolować. Tak łatwo można im zaimponować. Narcyzi nienawidzą kobiet o wysokiej wartości. Odzwierciedla to coś, czego im po prostu brakuje. Natomiast będę mówić bardzo dużo o takich kobietach, które mają właśnie wysoką, wysoką wartość, ponieważ chcą umniejszyć ich wartość, aby poczuć się lepiej z samym sobą. Będą więc o nich mówić, że są to kobiety egoistyczne, które mają wysokie standardy, są aroganckie, ale prawda jest taka, że wywodzi się to z ich wysokiej pewności siebie, co drażni narcyza. Ponieważ u narcyza pewność siebie jest tylko iluzją. To fasada, gdzie u wyżej wymienionej kobiety wywodzi się to z wnętrza i pracy nad samym sobą. Zasadniczo <clears throat> wydobywa to całą ich niepewność i sprawia, że czują się, jakby kobiety o wysokiej wartości były lepsze od nich. W rzeczywistości te kobiety po prostu zabezpieczają się i kochają samych siebie. Kobiety o wysokiej wartości są o wiele trudniejsze do kontrolowania, a narcyzi klasyfikują je jako osoby bardzo wymagające lub zbyt wybredne. Nawet mogą mówić takie rzeczy jak one skończą samotnie, one zawsze będą same. Powinnaś posiadać swoje standardy i żaden mężczyzna nie zrobi tego za ciebie. Wysoka wartość kobiecej pewności siebie i wszystkiego, co robi i kim jest, oraz fakt, że nie pragnie męskiej walidacji, niszczy wszystkie taktyki manipulacji narcyza. Kolejnym sposobem na uniknięcie narcyzmu jest rozpoczęcie oceniania ludzi na podstawie ich samooceny. Gdy tylko zdecydowałam, że będę otaczała się pewnymi siebie kobietami, moje życie naprawdę się zmieniło. Im bardziej chcesz ratować ludzi i wprowadzać tych wszystkich niepewnych siebie ludzi do swojego życia, tym bardziej prawdopodobne jest to, że przyciągniesz narcyza.
Wówczas gromadzisz całą ich negatywną energię, całą ich nieuleczoną traumę. Bardziej prawdopodobne jest, że zaprzyjaźnisz się z wampirem energetycznym. <clears throat> Dlaczego nie masz tyle szacunku do samego siebie, aby móc dystansować się od tych ludzi? Ja nie mówię, że to są źli ludzie. I nie mówię, że ty masz być idealna. Mówię, że powinnaś mieć wysokie standardy. Narcyzi są tak niepewni siebie, że naprawdę bardzo łatwo to zauważyć. Są niepewni siebie, ponieważ duża część ich pewności siebie jest fałszywa. Jest fałszywa, wynika to z przechwałek, napompowanego ego, ukrytej rywalizacji, bycia najlepszym, które będziesz w stanie zauważyć, gdy tylko zdecydujesz się przyjaźnić z ludźmi pewnymi siebie. Kobiety narcystyczne będą kopiowały wszystko to, co robi druga osoba, co robi i nosi i lubi jej koleżanka czy przyjaciółka, ponieważ kobieta narcystyczna nie może być gorsza. Jeżeli jej koleżanka jest w czymś lepsza, mądrzejsza, będzie próbowała umniejszyć ją w oczach innych, ale będzie to robiła w sposób niezauważalny dla osób trzecich, ponieważ musi dalej utrzymać wizerunek kobiety najlepszej. Może to być w formie żartu albo porady, o której wcale nikt nie pytał. Osoby narcystyczne będą próbowały uzależnić drugą osobę od siebie poprzez wymyślanie wymówek, poprzez granie na emocjach. Takie osoby nie przepraszają, nawet nie proszą, po prostu wydają rozkaz. Oczywiście może to pójść w drugą stronę. Mogą być ukrytymi narcyzami i mogą prosić tylko po to, żebyś dla nich coś zrobił. Więc poproszą, ale podłoże tego jest zupełnie inne. Oni zawsze mają cel, zawsze jest drugie dno. Z nimi nigdy nie wiesz, czy mówią prawdę, czy nie. Lubią koloryzować historię, tak żeby wyszli na tych lepszych albo na tych poszkodowanych, w zależności oczywiście od narcyza. Są tacy narcyzi, którzy są i ukrytymi, i jawnymi narcyzami, w zależności od tego po prostu, z kim przebywają i jaką mają ukrytą agendę. Mogą padać wówczas zdania typu: co ty byś beze mnie zrobił? Albo odwrotnie. Co ja bym bez ciebie zrobiła? A jeżeli się pokłócicie, może padnie zdanie w stylu: masz jakiś problem ze mną? Szukasz problemu? Możemy się rozwieść. Kobiety narcystyczne początkowo są czarujące i charyzmatyczne, wręcz do rany przyłóż. Usypiają twoją czujność, żeby zyskać akceptację. Nie bierze odpowiedzialności za swoje czyny, za swoje słowa i szkody, jakie wyrządza. Staje się agresywna, jeśli sprawy nie układają się po jej myśli i wzbudza poczucie winy w drugim człowieku. Tylko po to, żeby postawić na swoim.
Przekracza granice drugiej osoby, zarówno te jasno postawione, jak i te ogólnie przyjęte. Jeżeli kobiety narcystyczne mają dzieci, to nadmiernie angażują się w życie swoich dzieci i ich relacje. Wymaga ta osoba uznania, pochwały i uwagi. Pewni siebie ludzie powoli wchodzą w relacje z innymi, utrzymując dystans, próbują Cię sprawdzić, czy pasujesz do ich ścieżki życia i ich okręgu, czy jesteś autentyczna, czy nie jesteś zakłamana, czy nie koloryzujesz. Tak, jak próbujesz sprawdzić, czy są dla Ciebie po prostu dobrzy, co jest ostateczną zieloną flagą. A więc jak reagować na narcyza? Ja jestem bardzo, bardzo przeciwna próbom budowania strategii, jak reagować na narcyza, ponieważ moją odpowiedzią zawsze będzie brak kontaktu i natychmiastowe odcięcie go od życia, nawet jeśli nie jesteś gotowy. Rozumiem jednak, bardzo dobrze rozumiem, że czasami są oni w Twojej rodzinie i może czasami są to Twoi partnerzy i utknąłeś z nimi w domu, więc odpowiedź na to jest bardzo prosta. Musisz zdać sobie sprawę, że im więcej odpowiedzi udzielasz im, im więcej poświęcasz im czasu, im więcej poświęcasz takim osobom uwagi, tym więcej amunicji dajesz tej osobie, aby cię zniszczyła. Mają po prostu więcej mocy, aby zrujnować ci życie. Mają więcej mocy, by tobą manipulować i cię zniszczyć. Odpowiedź brzmi: nie mów nic. A jeżeli musisz, mów bardzo mało. Nie chodzi tu o to, abyś próbował mieć rację i próbował postawić swoje granice, postawić na swoim. Bo to nigdy nie zadziała. Uwierz mi. To nie zadziała. Jeśli jesteś przed narcyzem, zawsze będzie próbował przekroczyć twoje granice. Nigdy cię nie wysłucha, nie przeprosi, a jeśli to zrobi, to tylko fasada, tymczasowe, by ponownie cię zwabić, uśpić twoją czujność, że niby się zmienili, więc nie wygrasz w tej sytuacji, ponieważ oni zawsze, ale to zawsze udają. Więc rujnujesz swoje życie, próbując osiągnąć swój cel. W tej sytuacji starasz się uczynić swoje życie tak łatwym, jak to tylko możliwe i wykorzystujesz sytuację, aby zachować spokój. To wszystko, co możesz zrobić. Tak więc jeśli prowadzisz z nimi konwersację, niezależnie od tego, czy ci ubliżają, jawny narcyz, czy podlizują ci się z powodu ukrytej, prawdziwej agendy, ukryty narcyz, powinnaś mówić do siebie w swojej głowie, ale nie teksty w stylu jak śmiesz tak do mnie mówić, nie przekraczaj tej granicy. Ponieważ marnujesz swój oddech, zmniejszasz swoją energię, drenujesz siebie, obniżasz swoje wibracje, ponieważ próbowałeś komunikować się z kimś, kto nie jest w stanie słuchać i zmienić się. Jaki jest tego sens? Nigdy, przenigdy nie będziesz w stanie nauczyć narcyza bycia kimś innym, więc nie próbuj w pierwszej kolejności. Uwierz mi, kiedy to działo się w moim życiu, a oni mówili, dlaczego nie reagujesz, zmieniłaś się, milczysz zbyt długo. Na początku reagowałam Jak to? Przecież ja się nie zmieniłam. Ja tylko wróciłam do tego, jaka byłam, zanim Cię poznałam. Wyznaczam ponownie granice, które po prostu były naruszone. Z czasem ta defensywna postawa, która nie doprowadziła mnie do niczego, zmieniła się w tak. Masz rację. Jestem taka samolubna. Przepraszam i odchodziłam. Kończyłam po prostu rozmowę. Im bardziej walczysz, tym dłużej to potrwa. Po prostu pozwól mieć im rację. Pozwól mieć rację. Narcystyczni ludzie rozwijają się na emocjach i dramacie, więc kiedy w końcu zachowujesz się inaczej i przestajesz dawać im wszystkie te emocje, wszystkie te reakcje, tracą zainteresowanie i po prostu przestają. A to łączy się również z metodą szarej skały. W metodzie tej chodzi po prostu o to, aby nie reagować i nie przejmować się, gdy narcystyczna osoba próbuje wpłynąć na ciebie. Tak, aby straciła zainteresowanie tobą i rozmowa po prostu została skończona. Wiąże się to z opanowaniem i dystansem. Nakręciłam już film o tym, jak zdystansować się od ludzi, więc serdecznie zapraszam do obejrzenia tu albo tu. Kiedy są przy tobie te narcystyczne osoby, musisz odbyć osobną rozmowę w swojej głowie, ponieważ teraz jesteś w pełni wykształcona na temat każdego pojedynczego znaku. Musisz przestać brać wszystko tak osobiście i musisz wyłączyć swoje emocje i nauczyć się po prostu je wyłączać, kiedy do ciebie przemawiają. A to prowadzi nas do ostatniego rozdziału. Uzdrowienie. Uzdrowienie narcystycznej przemocy. Wiemy już, jak trudno jest przejść dalej i wyleczyć się z narcyzmu z powodu czegoś, co nazywa się wiązaniem traumy. Sposób, w jaki dają Ci te wszystkie skoki dopaminy, następnie odbierają Ci je, zasadniczo sprawiają, że polegasz na nich, jeśli chodzi o Twoje szczęście. A istnieje wiele artykułów, wiele badań, które pokazują, że ten wzorzec narcystycznego nadużywania ciągłych wzlotów i upadków został porównany do uzależnienia od narkotyków. Krok pierwszy ku uzdrowieniu. Stwórz listę. Po prostu stwórz listę, która będzie przeciwdziałać niezliczonemu gaslightowaniu, które robią, abyś po prostu pozostał na pierwszym miejscu. Zrobiłam to wcześniej, ponieważ będą bombardować się tak wieloma miłosnymi gestami, kupować rzeczy dla Ciebie, robić rzeczy dla Ciebie, udając, że to z miłości i troski do Ciebie. I to sprawi, że będziesz wątpić, czy to, co się stało, było nawet prawdziwe. A Ty po prostu przesadzasz, ponieważ już zniszczyli tak Twoją samoocenę do tego stopnia, że nie ufasz sobie, tylko im. Więc zaczęłam po prostu wszystko spisywać właśnie na liście, co zrobili, kiedy, O której godzinie, słowo w słowo, co powiedzieli. Jeżeli mam jakiekolwiek zdjęcia, dowody na to, to po prostu sobie dołączam do tej listy. Umieść po prostu to wszystko w jednym dokumencie, w aplikacji do notatek. Ja tak właśnie robiłam, aby zawsze, zawsze po prostu było to pod ręką. Za każdym razem, gdy coś powiedzą lub pojawi się nowy argument, natychmiast po tym wydarzeniu Twoim priorytetem jest zapisanie tego w słowo w słowo, podanie godziny, daty, kiedy to się stało, gdzie to się stało. Jeśli zdecydujesz się skonfrontować z nimi i powiedzieć, że odchodzisz od nich, albo jeżeli nie jest to Twój partner, a na przykład jest to członek rodziny i będziesz próbowała skonfrontować się z nimi i po prostu powiedzieć, że już nie będziesz chciała po prostu z nimi być w kontakcie, ponieważ ta osoba zrobiła X, Y, Z, a oni będą kłamać Ci w twarz i gasić Cię, gaslightować. I spójrz, jak Cię okłamują. To natychmiast unieważnia każdą rzecz, którą kiedykolwiek dla Ciebie zrobili, którą kiedykolwiek próbowali Ci powiedzieć. Ty w końcu będziesz miał pewność siebie. Pewność siebie, będziesz po prostu, będziesz jak, poczekaj, ale ja mam to słowo w słowo zapisane. Datę, godzinę, wszystkie, wszystkie szczegóły. A kiedy próbujesz nie mieć kontaktu, zwróć uwagę na nostalgię, ponieważ nostalgia zawsze przejmie kontrolę. Narcyzi są tak trudni do opuszczenia, ponieważ dają Ci wspomnienia na całe życie. Czasami dają Ci tyle szczęścia i wszystkie te zdjęcia, wszystkie te kwiaty, prezenty, a kiedy nostalgia próbuje poprowadzić Cię z powrotem na ścieżkę zniszczenia, będziesz mieć listę, która sprawi, że nie sięgniesz ponownie, ponieważ pokazuje Ci prawdę, którą tak desperacko próbowali przed Tobą ukryć. Normalne jest to, że z upływem czasu po prostu zapominasz o tych wspomnieniach, o tych wydarzeniach, po prostu, ponieważ one są tak, tak traumatyczne. Następnym krokiem do uzdrowienia jest nie unikanie bólu i nie wstydzenie się. Proszę nie myśl, że jesteś taka głupia czy głupi, że znalazłeś się w tej sytuacji. Dlaczego zostałam tak długo? Dlaczego wracałam w kółko? Skąd miałaś to wiedzieć? Skąd miałeś to wiedzieć? Przechodzisz przez to pierwszy raz i nie jesteśmy uczeni o narcyzmie dosłownie od nikogo wokół nas. Musisz to gdzieś usłyszeć, przeprowadzić własne badania i rozpocząć własny proces uświadamiania sobie i uzdrawiania oraz uczyć się, wchłaniać wiedzę, w miarę oczywiście postępów. Oczywiście możesz przestać się kontaktować, użyć szarej metody kamienia lub postawić granice i wciąż wracać do swojego poprzedniego zachowania polegającego na zadowalaniu ludzi lub myśleniu, że może ona lub on zmienił się, ale w końcu zobaczysz, że nic się nie zmieniło.
Ta osoba nadal jest narcyzem i tym narcyzem pozostanie. Kiedy zorientujesz się, kiedy zdasz sobie sprawę po ponownym upadku, bądź dla siebie łagodny, łagodna. Po prostu zrób to jeszcze raz. Być może tym razem wdrożysz listę, o której rozmawialiśmy wcześniej za każdym razem, gdy zmienisz zdanie, po prostu ją przeczytaj i przypomnij sobie, dlaczego tak jest. Nie możesz tego przejrzeć. Wszystkie te taktyki są na miejscu, abyś właśnie się nabrała. Nigdy nie było na to innej odpowiedzi. Ostatnią rzeczą, jaką powinieneś robić, jest bicie się z tego powodu. To czas na współczucie i miłość do samej siebie. To Twoje serce i ciało sygnalizują Twój powrót po miesiącach i latach niskiej samooceny i bycia lekceważonym, utraty pewności siebie i zaufania do siebie. To jest Twoja kolej i Twoja szansa, aby wrócić do domu, do siebie, zamierzać słuchać siebie, dać sobie łaskę i rozpalić po prostu ponownie pewność siebie. Powiedzmy, że dzwoni do Ciebie osoba narcystyczna, masz kilka opcji. Jeśli próbujesz się z nią nie kontaktować, po prostu nie odbieraj telefonu. Jeśli to Twoja rodzina i nie możesz natychmiast odciąć tej osoby od swojego życia, nawet jeśli możemy odciąć rodzinę, ale dla niektórych są po prostu bardziej skomplikowane sytuacje, więc nie jest to aż takie proste. Wówczas nie odbieraj po prostu telefonu od razu lub oddzwoń, aby mieć czas na przejrzenie tych notatek lub zapisanych informacji, które wcześniej właśnie sobie zebrałaś czy zebrałeś, które przypomną Ci, kim jest ta osoba. Kiedy odzwaniasz lub odbierasz telefon, zachowaj dystans, zimną krew, kamienna metoda przez telefon i podczas rozmowy myśl od razu do rzeczy. Dlaczego mi to mówisz? Czy te informacje są zweryfikowane? Czy tylko plotkujesz? Co próbujesz teraz zyskać? Jeśli musisz odpowiedzieć na ich pytania, udzielaj bardzo krótkich, zwięzłych, jasnych odpowiedzi. Nie zostawiaj miejsca na wątpliwości lub być może. Ponieważ jeśli to zrobisz, w końcu Cię przekonają. Odcięcie się od członka rodziny może być bardzo, bardzo szokujące dla innych osób, dla osób wokół Ciebie. Mogą nawet mówić, że przesadzasz, po prostu im wybacz. A wiele osób będzie próbowało Cię unieważnić. A wszystkie te artykuły, filmy i książki, informacje, które zebrałeś, będziesz mieć przy sobie i potwierdzą Ci, dadzą Ci pewność, że wybór, którego dokonałaś, był właściwy. Im więcej wiedzy zdobędziesz na temat cech narcystycznego partnera, rodzica, przyjaciela, im więcej wiedzy będziesz miał na ten temat, tym bardziej będziesz mógł w końcu zobaczyć ich takimi, jakimi naprawdę są, co pozwoli Ci oderwać się od idei tego, kim myślałeś, że mogą być.
To prowadzi nas do końca tego filmu. Mam nadzieję, że pomogło Ci to, że zdobyłaś nową wiedzę, abyś mogła być świadoma takich ludzi właśnie w przyszłości. Jeśli Ci się podobało, zostaw oczywiście łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, abyś mogła stać się najlepszą wersją samej siebie. Przypominam, że subskrypcja jest bezpłatna i pomaga być na bieżąco ze wszystkimi filmami i pomaga mi również rozwijać mój kanał. Tworzymy społeczność ludzi, którzy chcą się rozwijać i stawać się bardziej świadomymi. Mam nadzieję, że będziesz miał piękny dzień i dziękuję Ci bardzo za bycie tutaj ze mną. Sprawdź mój drugi kanał, gdzie pokazuję moje życie za kulisami. I do zobaczenia, kochani, w następnym filmie. Bye!